Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj podczas wspaniałości z nieba chciałem się podzielić swoim zrozumieniem najważniejszej cechy dotyczącej służby Bogu – wierności. Służba Bogu jest powołaniem dla każdego jednego wierzącego. Nie ma wierzących, którzy nie są powołani do tego, by służyć swojemu Bogu. Służba Bogu jest powołaniem dla każdego wierzącego. To rzecz, która wykracza poza codzienne obowiązki i poza takie ludzkie oczekiwania. Jednocześnie, kiedy służymy Bogu, to wchodzimy na drogę pełną radości. Pełną radości. Nie ma większej radości, jak radość płynąca z tego, że służymy Stwórcy nieba i ziemi. Ale jest to również droga pełna wyzwań, które czasami wydają się nam nie do pokonania. Służba Bogu zazwyczaj, zazwyczaj jest lekka i przyjemna w swoim efekcie, ale w swoim podejściu, w swoim zapieraniu się samego siebie, w swoim noszeniu krzyża, w swoim, w swoich codziennych wyborach związanych ze służbą Bogu, jest to bardzo trudna rzecz w naszym życiu. Często zapominamy o tym, że najważniejsze w tej służbie wcale nie jest łatwość jej wykonywania, ale nasza wierność wobec Boga, nawet wtedy, gdy sytuacje życiowe, gdy okoliczności stawiają przed nami liczne przeszkody. Jednym z takich kluczowych fragmentów Pisma Świętego, który obrazuje, jak wielką wartość w służbie Bogu ma wierność, jest list do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział, trzydziesty szósty werset. Potrzebna wam jest wytrwałość, abyście spełniając wolę Bożą dostąpili spełnienia obietnicy. Ten konkretny werset przypomina nam, że nasze życie jest taką wędrówką, w której musimy okazać wytrwałość i wierność nawet wtedy, a może zwłaszcza wtedy, gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów naszej pracy lub gdy napotykamy na jakieś piętrzące się trudności. Wierność wobec Boga oznacza, że nasze życie nie zależy od okoliczności, ale zależy od zaufania Bogu i poddaniu się Jego woli.
Gdy spojrzymy na bardzo ciekawą historię opisaną w Słowie Bożym, historię Józefa, syna Jakuba, widzimy człowieka, który wierność Bogu postawił ponad wszystko inne. Józef został zdradzony przez braci, został sprzedany w, niedo-, w niewolę, został niesłusznie wtrącony do więzienia. I mimo tego wszystkiego, mimo tych naprawdę tragicznych okoliczności, nie odwrócił się od swojego Boga, nie porzucił swojej wiary ani swojej służby. Jego wierność, jego wytrwałość zostały nagrodzone i to hojnie nagrodzone, bo Bóg podniósł go do bardzo wysokiej pozycji w Egipcie, czyniąc go narzędziem do uratowania wielu ludzi, w tym jego rodziny, jego braci i jego ojca. Wierność służbie dla Boga oznacza również taką, taką zdolność do trwania przy Nim. Nawet gdy wydaje nam się, że świat wokół nas się rozpada. Nie wiem, czy miałeś kiedyś tak trudny stan, że wydawało ci się, że świat się po prostu rozpada wokół ciebie, że wszystko nie działa tak, jak powinno działać, ale jeśli miałeś taki stan, to właśnie zdolność do trwania przy Bogu jest wyrazem twojej wierności. W Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale, w dwudziestym pierwszym wersecie czytamy takie słowa. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w małych rzeczach, postawię cię nad wielkimi. Wejdź do radości twego Pana. To są słowa, które Jezus Chrystus skierował do tych, którzy Mu wiernie służą, aż do końca, bez względu na trudności i przeszkody. Jednocześnie w tych słowach jest wielka obietnica, że mając taką postawę, wejdziemy do radości swojego Pana. Otóż dopóki w twojej służbie Bogu nie nastąpi krytyczny moment, w którym będziesz mógł wykazać się wiernością, wytrwałością, działaniem pomimo okoliczności, nie wejdziesz do radości Pana, nawet nie zobaczysz, czym jest ta radość Twojego Pana. Często to właśnie te codzienne decyzje o wierności, nawet w niesprzyjających okolicznościach, budują naszą duchową dojrzałość i otwierają nas na większe błogosławieństwa, które otrzymujemy od Boga. Ja już nie jeden raz widziałem w swoim życiu, jak ktoś robi pozornie mały krok do tyłu. Tylko troszkę okazuje się niewierny, tylko troszkę poddaje się okolicznościom.
I nawet nie wiadomo kiedy. Ten człowiek jest tak daleko od radości swojego Pana, że już zapomniał, czym ona jest. Jednocześnie obserwuję, że ludzie, którzy są wierni, którzy działają mimo okoliczności, którzy w służbie potrafią zaprzeć się samych siebie, potrafią nieść krzyż, który niesie służba, to ludzie, którzy zawsze się radują w Panu. W służbie Panu Bogu wcale nie chodzi o wielkie, spektakularne czyny. Wcale nie chodzi o to, co często nagrywają kamery, o usługujących, którzy gdzieś na jakichś wielkich konferencjach są, o to wszystko. Wcale nie o to chodzi. To nasza codzienna wierność w małych sprawach, nasze tak dla Boga w chwilach próby i pokus świadczy o tym, jakimi sługami jesteśmy. I jak głęboko ufamy bądź nie ufamy Bogu, który ma plan dla naszego życia. Chrystus przypomina nam, że naśladowanie Go będzie wymagało wierności, zwłaszcza w cierpieniu i przeciwnościach. Kto nie bierze swojego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Oznacza to, że prawdziwa służba i wierność nie polega na szukaniu wygody, ale na trwałym kroczeniu za Jezusem Chrystusem, nawet gdy droga jest trudna. Wierność jest fundamentem naszej służby dla Boga. Bez niej nie będziemy w stanie wytrwać w wierze, kiedy, nada- kiedy nadejdą takie trudne chwile. Jednocześnie Bóg obiecuje, że nasza wierność nigdy nie pozostanie bez nagrody. Wierność, której wymaga Bóg, to nie jest jednorazowy akt zgłoszenia się do służby, ale codzienne wybory, gdy już w tej służbie jesteś. To potwierdza nasze zaufanie do Pana Boga. Nawet jeśli okoliczności są trudne, to Bóg zawsze pozostaje wierny swoim obietnicom, więc my pozostańmy wierni swoim obietnicom. A wtedy nasza wierność w służbie dla Jezusa Chrystusa będzie drogą do prawdziwego spełnienia, do błogosławieństwa i do radości naszego Pana. Z tym zostańmy. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa!